Cześć chłopaki! No elo, elo. Co dzisiaj robimy? Co, może jakieś, jakiś może jakiś meczyk robimy w Minecrafcie, gramy coś, coś robimy? Bo nie wiem. E, słyszycie to te, słyszycie to? Słyszycie? Jakby coś, jakby odkurzacz. O, o, to mamy problem. A, uciekam! Muahaha. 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 Ha, ha, ha. O, o! No nie, Jestro! Uhu, uhu, pokonany! Auć, troszkę mnie to zabolało. Ale wszystko się dobrze skończyło. Woohoo! Tak na zakończenie chcę jeszcze powiedzieć, że ta animacja była robiona, yy, została jakby wymyślona przez mojego kolegę. Pozdrawiam serdecznie Marcela Kaźmierczaka i dziękuję Ci za podanie pomysłu. Widzimy się jutro. Cześć!